W średniowieczu i renesansie naprawdę organizowano procesy sądowe przeciwko zwierzętom. To nie jest żart ani powielany mit. Tak naprawdę się działo. Ze świadkami, adwokatami, z aktami oskarżenia, a czasem nawet z egzekucją. Co prawda brzmi to trochę jak Monty Python, ale to część autentycznego systemu prawnego Europy Zachodniej między XIII a XVII wiekiem. Zwierzę, które zabiło dziecko, stawało przed sądem. Szczury, które niszczyły plony, dostawały formalne wezwanie do stawienia się w sądzie. Nie stawiły się? Trudno, czekała je ekskomunika. I w 1386 roku świnia została stracona w Falaise we Francji za zamordowanie niemowlęcia. Na egzekucję przyszła cała lokalna społeczność, ale zanim to się stało, przeprowadzono śledztwo, przesłuchano świadków, a sąd przyznał świńskiej obrończyni z urzędu prawo do mowy końcowej. W 1474 roku w Bazylei wytoczono proces kogutowi, który zniósł jajo, co uznano za demoniczną działalność. Kogut przegrał. Były też procesy masowe. W 1510 roku we włoskim miasteczku Stelvio sąd biskupi nakazał eksmitowanie myszy z miasta, dając im 3 dni na opuszczenie domów. Dlaczego? Bo prawo nie rozróżniało jeszcze ostro odpowiedzialności moralnej. Zwierzęta były częścią wspólnoty, więc skoro mogły wyrządzić szkodę, musiały też ponosić jej konsekwencje. Taka antropomorfizacja w praktyce, ale także sposób na oswojenie katastrofy czy klęski żywiołowej, choroby, śmierci dziecka.